Witam was, kochani, bardzo serdecznie w ten piękny day is day is very beautiful day. Witam was z rana jak bita śmietana! Mano! <laughs> Normalnie człowiek chce nagrywać filmy, to tak, jak ja mam czas, żeby nagrywać dla was filmy, żeby było śmieszuto, żebyście się chwilę oderwali od rzeczywistości, to stary akurat musi przy laptopie pracować, a jak ja nie mogę po prostu z nim tutaj, bo on siedzi tutaj za mną za plecami, to przecież nie będę nagrywać, bo zamknij tą mordę, bo ja muszę pracować. No to wypad do McDonalda, wszyscy siedzą z laptopami, żrą hamburgery, to do widzenia, nie. Ja normalnie chciałam sobie nagrać, pogadać. Nie mam tutaj takich warunków, żeby nie wiadomo mieć jakiś osobny pokój. Tak człowieka wkurzy z samego rana, no. <laughs> I o czym ja teraz miałam nagrać? Czekaj, teraz muszę sobie no bo ja normalnie mam, słuchajcie, zryty beret, ja już nie pamiętam, słuchajcie, 36 lat zobowiązuję. Wiem, o czym miałam nagrać, słuchajcie, o tym. <laughs> Miałam nagrać o tej istocie, słuchajcie. Jak ja kocham wino, pić z moją dziewczyną. No, mam dziewczynę, Barbarę, która po prostu pije wszystko zdrowe, eko i po prostu wege, srege i piździege. Ja pierdzielę, co za człowiek, słuchajcie, że ja się musiałam wyjebać w taki kurwa związek damsko-damski. <laughs> Dobra, do brzegu, bo zaraz nie dojdę do konsensusu tej całej sprawy, już nie dojdę. <laughs> Staram się dochodzić. <laughs> Słuchajcie, to jest po prostu winko, tak? Czy wy myślicie, że to jest winko? Oczywiście, że nie. <laughs> Słuchajcie, pewnego razu byłam u mojej mamy na weekendzie, więc poszłam z nią w niedzielę do kościoła i padał deszcz. I mówię, mama, dawaj to wino, idziemy z tym winem. Ona mówi, przestań dziecko, babki będą gadały zaraz na blokach, że ty z winem chodzisz do kościoła. Ja mówię, dobrze, no to niech gadają, byleby nazwiska nie pomyliły. Mamo, przestań, daj spokój, robimy prowokację. Zobaczysz, jak ludzie chodzą i gadają na mieście. Właśnie o to mi chodzi, żeby sprawdzić tą ludzką ciekawość, no. <laughs> No i oczywiście mama, przestań, córciu, weź, nie rób takiej prowokacji, a po co ci to, będą znowu gadać i będą na mnie gadać. Ja mówię, mamo, przestań, będą gadać, a niech gadają, nie mają co ze swoim życiem marnym robić, to będą gadać po prostu o szlachcie. <laughs> No i mama mówi, no przestań, mówię, mamo, ty przestań, daj spokój, daj się sprowokować. No i stanęłam sobie w kościółku elegancko, założyłam futro, <laughs> z psity norek, nie? Stoję sobie elegancko, wszyscy się na mnie gapią, wychodzimy z kościoła, ja tam odeszłam dwa kroki od mamy, patrzę, jakaś babka z bloków leci, słuchajcie, normalnie wklepię ją w ramię i mówię tak, a córka to ma problemy z alkoholem, tak? Tak, chyba mi się tak wydaje. A dlaczego pani tak sądzi? No z winem do kościoła, żeby przyszła i ja słyszałam to, jak ona z nim dyskutuje i w pewnym momencie zrobiłam tak. Hehe! Chodź mamo, bo deszcz pada! <laughs> I ja chciałam powiedzieć do tej pani, zatkał kakao? Czy sama mam zatkać to kakałko? Pani tą twarzą, bo to wszystko to takie kurwa by pogadać. <laughs> Słuchajcie, no i to była prowokacja, ale powiedzcie, uwielbiam prowokacje, słuchajcie. A najlepsze jest to, że teraz planuję iść z tym do spowiedzi, nie? <laughs> Generalnie nie planowałam iść do spowiedzi, ale tak mówię, pójdę do spowiedzi, położę, przepraszam, tutaj zostawię na...
I zobaczymy, jak ksiądz zareaguje. Jak powie, że to wino, co pani z winem do kościoła? A ja mówię, a ksiądz to co pije? Na mszy może? Wodę z cytryną, tak? <laughs> I tak postawię i później powiem, człowieku, przecież to jest parasolka. No przecież to imitacja winiacza po prostu. <laughs> Zobaczcie, no zajebiste, po prostu sobie kupiłam normalnie wino, parasolka i będę teraz chodzić i będą kolorowe jarmarki, uuu, blaszane zegarki, uuu. Słuchajcie, uwielbiam prowokację, taką prowokację, tylko żeby komuś nie było przykro, to mi powinno być przykro, bo wzięli mnie za alkoholika. No trochę mają rację, trochę se lubię golnąć, ja za kołnierz nie wylewam. <laughs> No i se weszłam do kościoła, parasolki, parasolki dla Wiolety i dla Olki. <laughs> I tym miłym akcentem, kochani, życzę wam bardzo miłego dnia, bo day is very beautiful day. Słuchajcie, bawcie się, śmiejcie się, pijcie dużo wody z cytryną, bo po prostu, żeby mieć tyle energii, co ja, siabadabada. I powiem wam tylko tyle, bo cały czas pytacie się, skąd mam tyle energii. Biorę witaminę D3 plus K2, 20 tysięcy jednostek every day. I jebać konsekwencje, nie?